Kolendy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolendę Jezusowi śpiewa.
Kolędowanie w Nowogrodźcu przyciągnęło do rynku wielu mieszkańców miasta i gminy. Harcerze przekazali władzom miasta betlejemskie światełko pokoju.
Płomyczek betlejemskiego światełka pokoju, który wyszedł z groty Pana Jezus, Narodzenia Pana Jezusa z Betlejem, został przekazany nam przez harcerzy ze Słowacji. My przekazujemy między innymi harcerze z Hufca Bolesławiec w Krakowie przekazują Ukrainie, harcerzom z Ukrainy. Ogólnie rozprzestrzenia się światełko po całym świecie, dociera do wszystkich harcerzy, przynajmniej miejmy nadzieję. Nawet do takich z małych miejscowości jak tutaj Nowogrodziec, jak Wykroty, bo my jesteśmy drużyną z Wykrot.
U nas jest w tym roku pierwszy raz ten zwyczaj, chociaż już się spotkałem wcześniej, ale to jest piękny zwyczaj. Z Betlejem przywożą to światło i ono się rozchodzi po wszystkich domach, po urzędach, po szkołach. Oby, oby właśnie to światło mocno świeciło. No i życzę, życzę, żeby jak najwięcej miejscowości się do tego przyłączało.
Kolędowanie w Nowogrodźcu odbyło się już po raz siódmy.
Spotykamy się w Nowogrodźcu z naszymi mieszkańcami i nie tylko, bo mamy wśród nas wielu gości. Bardzo się cieszę, że dwa tysiące trzynasty rok, pomimo wielu trudności, kończy się dla nas pomyślnie. Mam nadzieję, że wielu naszych mieszkańców, którzy być może są za granicą w pracy, wracają do swoich rodzinnych domów, żeby przy wigilijnym stole podzielić się opłatkami, żeby po prostu ze sobą wspólnie spędzić czas.
Organizatorzy postarali się, aby wszyscy, którzy przyjdą w tym dniu na nowogrodziecki rynek, poczuli świąteczną atmosferę.
Wspólne kolędowanie. Dzieci z wszystkich szkół z terenu naszej gminy przyjechały, kolędują, zespoły śpiewacze. Mamy szopkę bożonarodzeniową ze zwierzętami i z świętą rodziną, jarmark bożonarodzeniowy, pyszności ze stołu wigilijnego, rękodzieło.
Żywa szopka wzbudzała zainteresowanie przede wszystkim najmłodszych. Dla nich także wcześniej odbyły się warsztaty zdobienia bombek.
Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na ogród.